Dobry wieczór wszystkim. No taki lep na dupę, wrzucam bardzo krótki niestety filmik, ale na otarcie łez. Poprzedni musiał zostać ściągnięty. <clears throat> Kto nie zobaczył poprzedniego, niech się jeszcze nie załamuje. Postaram się go wrzucić w poprawionej wersji. A tymczasem wracamy do Warszawy i nagrywamy z Kiwi News, w którym między innymi odpalimy Volvo. Także krótki, bo krótki, ale lepsze to niż nic. Trzymajcie się. Dzień dobry, Kubuś. <laughs> Dzień dobry, Kiwi.
<laughs> Dzień dobry. Słuchaj.
Co tam będziemy dzisiaj? Jakiś odcinek pod tytułem Kivi News.
Nie, tak, nie, odcinka to pewnie nie będzie za bardzo.
A co ty gadasz?
Trochę wóz przygotowany jest już trochę bardziej, bo przychodziły te...
Spełnię, że tak powiem, oczekiwania widzów, które w komentarzach bardzo często można przeczytać.
Ale wiesz co, powiem ci szczerze, że chyba to Clio to nie jest jakiś chyba chwytliwy temat. Mało kogo to interesuje.
Dużo pytań jest o Clio i jeszcze więcej jest o Volvo.
Pytań jest. O Volvo. A widzisz...
Także w tym odcinku powiemy i o Clio, i o Volvo.
No dobrze, to ja już powiem prawdę. Więc tak, jeżeli chodzi o Clio, to Clio zostało przygotowane w sposób taki, że trochę odchudzone zostały rzeczy.
No. To jest plastik teraz.
Nie, to jest makrolon.
Makrolon.
Tak, to jest taki wysokiej jakości tworzywo właśnie do takich rzeczy. Szyby są zrobione. Generalnie z takich drzwi zeszło 10 kg z jednych i z drugich.
Wow.
Nie ma tych...
Tu jest jeszcze coś zmienione, tak? Ten boczek.
Tak, boczek jest taki, to właśnie ten Anglik projekt zrobił. Ten Anglik, co zrobił spoiler i to robi właśnie tego typu.
Aha. O, spoilera też nie pokazywaliśmy.
No, wiesz co, ten samochód lepiej, to wszystko lepiej wygląda na słońcu, to wiesz, on chyba nie lubi nie słońca. I ten...
Tak jak ty.
No. W środku się nic nie zmienia, poza tymi drzwiami, ale o tyle jest lepiej, wygodniej jest, wiesz, bo to trochę miejsca na łokieć mi brakowało. Nie ma głośnika, tego mechanizmów do podnoszenia szyby. No jest lżej, tak jest.
Okej, no to waga ważna sprawa na torze.
No, dzięki temu będę mógł jeść więcej ciastków. No ktoś w naszym związku musiał się odchudzić, no padło na Clio.
No dobra, ale zmiany mechaniczne zaszły.
Mechaniczne tak. Znaczy wygląda to w ten sposób, że chłodnica będzie taka aluminiowa grubsza.
Jakaś, aha, akcesoryjna grubsza, tak?
Tak, tak, jest grubsza chłodnica. Klimatyzacja zostaje.
Wow.
Tak, nie, będzie klimatyzacja, bo to nie ma sensu. Ja nikogo nie zabiłem, żeby się smażyć w tym samochodzie. Nie mam żadnego wyroku skazującego póki co, więc nie. Akumulator jest lżejszy. Fajny taki akumulatorek, waży 90 deko, 0,9 kg.
Wow.
Oryginalny
Ile miejsca zostało?
ważył 17. Więc tutaj to naprawdę, wiesz, małym ruchem dużo zrobione.
Dobry tuning. O kurde, to cały tort będziesz mógł zjeść.
Wiesz co, tak, jeżeli chodzi o Zawieszenie, to tam zaszła zmiana taka, że jest wahacz rurowy, jak widzisz.
Odpalamy światło. A jest, a jest.
O, widzisz tam?
Ten czarny.
Tak, to jest wahacz rurowy o szerokim spektrum działania.
Okej, regulacji.
Tak, można ustawić właśnie z dołu, na szybkiego można ustawić pochylenie koła szybko i wyprzedzenie sworznia zwrotnicy, co też jest bardzo istotnym parametrem.
Aha. Na zdjęciach widziałem jeszcze, że jest nowy kolektor wydechowy.
Tak, ale nie wiem, czy go dojrzysz.
Dojrzę. Już sprawdzałem, że jest do niego dojście.
Tam jest kolektor wydechowy, który jest urządzony. O, pięknie, ale żeś go dopadł.
Ładnie.
Kolektor wydechowy jest mocno kontrowersyjny.
Czemu?
No, bo jedni mówią, że daje, drugi nie daje. A znaczy wstrzymamy się. Wstrzymam się z oceną.
Z ocenami do hamowni.
Tak, z pocałunkiem jeszcze się wstrzymamy, powiedział książę, schodząc ze Śpiącej Królewny. <laughs> Co, wydeszek zrobiłem tylny, generalnie tak, ale to już go nie zobaczysz, bo on jest przykryty dyfuzorem, więc go nie ma.
Tak?
Jest taki tam, taki jest zrobiony. Na całym układzie wydechowym też jest jakieś 15 kg.
Wow.
No, końcowy tłumik to
A ważyłeś auto, zanim cokolwiek zacząłeś robić?
ważył 1150 kg. No, także będzie
1150, okej. Tak, a trójka.
można się, no nie wiem, co w tym wozie tyle waży, no nie wiem, jakoś wyjmujemy i wyjmujemy i cały czas coś. Może jeszcze jakieś elementy drobne dojdą takie do, żeby coś lżejszego zrobić. Prawdopodobnie taka rurowa będzie rama pod silnik, ale to zobaczymy, czy jak ona przyjdzie, to wtedy będzie można to obejrzeć. No to właściwie tyle, jeśli chodzi o Clio, no.
No to jeszcze jeden rodzynek.
Czekamy na koniec tej epidemii, pandemii i
A właśnie, przyszły już wszystkie części z Wielkiej Brytanii?
tak, one nie przyszły, one zostały wydarte, przemycone, w ogóle czułem się jak jakiś przemytnik w ogóle, przemycający Arabów przez zieloną granicę, nie wiem kto w ogóle, nie wiem. Po prostu.
Dobra, to najważniejsze, że są. Nieważne jaki...
Nie, one nie zostały, wiesz, one nie przyszły, one zostały wydarte, zdobyte w ogóle w jakiś <laughs> sposób, no. Także, no ale mamy, także to już wszystko zostało zamontowane. Aha, skrzynia biegów. Skrzynia biegów jest prawdziwą szperą taką, gripper.
A, zmieniałeś szperę.
Szpera jest zmieniona na prawdziwą, z tej takiej...
Z rosyjskiej?
Tak, całą skrzynię sprzedałem tamtą, kupiłem drugą skrzynię seryjną, skrzynia przeszła mały remont, tam wymianę synchronizatora czegoś i ma przełożenie główne jest 5,00 zamiast 4,30, czyli dużo krótsza i szpera prawdziwa jest.
Krótsze, mhm. A powiedz mi, czemu zmieniałeś szperę? Czy to przez przypadek?
Nie, nie, tu nie ma przypadku, bo ten samochód za długo jechał w zakręcie. Zdaniem mojego kolegi, który generalnie zajmuje się telemetrią w wyścigach tam WTC, to powiedział, że generalnie jest nieprawdopodobnie, żeby samochód na slicku i z taką geometrią tak długo w zakręcie siedział, nie?
Aha. Mhm.
Powiedział, że to musi być inna szpera. No to, a to były dobre ceny wówczas na to, bo ta Anglia z tym Brexitem walczyła i już coś tam sprzedawali, co mogli jak najszybciej. To kupiłem, tak już i to już jest w samochodzie, już powinno działać.
Okej, czyli to na razie tyle zmian w Clio.
Dużo, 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 dużo.
Dużo! No to ja nie mówię, że mało.
Powinien być nieznacznie wolniejszy niż poprzednia Niż poprzedni, co jeździłem.
Ale filmy zaczynaliśmy, bo naszą współpracę już mniej więcej mówisz, że rok trwa, tak? Plus minus.
Rok, no nie, no my tak chyba coś od czerwca zaczęliśmy.
Od czerwca. No to w zaokrągleniu można powiedzieć, że rok. I na początku naszych nagrań pojawiło się srebrne Volvo.
A, Volvo.
Tak, pamiętasz takie?
No bo te Volvo to jest taki biedny zapytany.
W kąt poszło na razie.
Skąd poszło?
No i zaskoczyłeś mnie informacją, że możemy coś pokazać.
Znaczy nie ma, no znaczy pokazać, to nic się nie dzieje, nie? Emocje jak na rybach, możemy je odpalić.
O, i to już jest bardzo dużo.
Tylko trzeba by było, wiesz, się rozejrzeć za jakimś akumulatorem.
<laughs> A ten nie będzie dobry?
Nie, nie, ten to wiesz, najważniejsza zasada, nie przekładać nic między samochodami. Poczekaj, muszę się rozejrzeć, jakiś akumulator.
<laughs> A ile z takiego małego akumulatora razy jesteś w stanie odpalić? Ten ma jakiś...
Wiesz to, nie wiem, to trzeba by było próbę zniszczeniową przeprowadzić. No nie, no palić za każdym razem, nie?
Mhm.
Tyle, co potrzeba.
Ale nie jest tak, że 3 razy strzelisz i koniec, to...
Nie wiem, no on zapala za każdym razem, więc trudno mi, wiesz.
Okej.
Poczekaj, muszę znaleźć akumulator jakiś.
No to stopa daj.
Mamy akumulator, może coś z tego jeszcze będzie.
Jest i ono.
Dział projektów zapomnianych. Wow. Wow. Panie, co tu się wyprawia? Proszę pana. Otworzysz bagażnik?
Pewnie.
Widzisz pan Volvo, jak to Volvo, no. Tu został przeprowadzony pewien ciąg modyfikacji.
No właśnie, coś w międzyczasie tam powoli jednak dłubałeś.
Nie.
Że ono jednak już odpala.
Znaczy ono zawsze paliło.
No, bez silnika nie odpalało. Ostatnim razem jak nagrywaliśmy, to ten silnik chyba jeszcze na wierzchu był.
Gdzie? No przecież paliliśmy, to powiedziałeś, że nie brzmiał że nie brzmi jak wielocylindrowy samochód.
A, no tak, było coś. Jakby tam miała być duża moc.
No. Jezu, co to za dźwięki w ogóle? Pompa paliwa.
Aha. Wspomaganie. Żyje!
Patrz pan. Słuchaj, to jest ta wola życia, o której się tyle mówi. Wow.
No dobra.
No, działa!
Opowiadaj, co tu jeszcze trzeba zrobić, żeby to było gotowe według ciebie.
Kurwa, nie pamiętam.
<laughs>
Ty, jaki mam ładny samochód.
No, ładnie.
Jezu, to tu się wyprawia w ogóle, co? To tak ładnie jedwabiście chodzi.
Tak.
To z pierwszego odpalił, stał z 3 miesiące, a więcej, z pół roku stał niepalony.
Ja pierdzielę.
To już mu dam, niech sobie pochodzi trochę. I ładny wóz, co?
Bardzo ładne, no, klasyk. No dobra, tyle tytuł.
Kurde, to mi smaku narobić, będę musiał go robić teraz.
I rób. I bardzo dobrze. To będą ciekawe odcinki.
Muszę sobie przypomnieć, o co tu chodziło. A, o hamulce coś.
Z hamulcami jakiś problem?
Nie, bo... Właśnie nie wiem. Nie pamiętam już.
Coś nie pasowało chyba, co? Jakieś chciałeś większe, czy mi się źle wydaje?
O, no wiem, renówkowe miały być. No tak, miały być od Renault, od Megany miały być, no tak, zaciski z Megany miały być.
I co, adaptery nie podpasowały, czy co?
Coś nie pasowało, ale nie pamiętam co. Kurde.
A jeżeli chodzi o silnik, to wszystko jest gotowe już?
No nie widzisz?
No jest.
Że on jeździł ten wóz.
Zarobiście.
No.
A było już na hamowni?
Nie.
No to kurde, trzeba jechać na hamownię. Ale to już w następnym odcinku.
No dobra. No tak, ty, no bo to właściwie czemu nie, no.
No, to będzie <laughs> takie zakończenie,
No dobrze.
którego widzowie nie lubią, czyli nie będzie pokazane wszystko. Będzie zapowiedź tego, co w następnym odcinku z Volvo.
Nie no, no bo Volvo, no trzeba było sobie o nim przypomnieć w końcu.
No to widzowie cały czas nam o tym przypominali.
No dobra, no to trochę będzie, no. Coś zaczniemy robić, no.
Dobra, pozdrawiam widzów, piąteczka.